Hej, hej! Przed Wami witam się recenzją książeczki od wydawnictwa Zysk i S-ka. Zobaczcie, jaki to grubasek. Jest to część druga. Oczywiście pierwszej nie czytałam, ale z tego, co się zorientowałam, to ta część druga wyszła po dwóch latach dopiero napisania części pierwszej, więc no całkiem sporo autor kazał na siebie czekać. Autorem jest tutaj Andrew Caldecott i jest to Powrót Wyntera, mroczne i hipnotyczne. Premiera tej książeczki była dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli całkiem niedawno, można powiedzieć, że przeszło miesiąc temu. Słuchajcie, co mogę na ten temat powiedzieć? No, jest to dość specyficzna książka. Autor używa tutaj, e, dwóch stylów literackich, które ze sobą miesza w zależności od danej sytuacji. W pierwszym odruchu zauważyłam, że mamy ukazane lata sześćdziesiąte trzecie, później dziewięćset siedemdziesiąte siódme i tysiąc siedemnasty i wszystko to jest roku pańskiego. Faktycznie wyglądają właśnie jak te dawniejsze. Później natomiast w bardziej bliższych latach ten styl ulega jakby tak wywyższeniu, e, postacie mają do siebie szacunek, jednak jeśli znajdują się w sytuacji bardzo niepokojącej, niemal od razu wchodzą w taką prostotę, e, wypowiedzi, nawet bym powiedziała, że nawet wręcz podwórkową. Co tu mogę jeszcze o niej dodać? No, do tego dołożył nam tutaj bardzo różnorodne postacie, których no, nie spodziewałam się tutaj spotkać. Co dziwniejsze, każda z nich, chociaż znają się, są wobec siebie bardzo tajemnicze. Nie odpowiadają na zadane pytania, tylko jakoś tak krążą wokół tematu odpowiedzi. Irytują w ten sposób swoich rozmówców, choć nas, jako czytelnika, no niekiedy przy tym śmieszą. Niewątpliwie są postacie bardzo mądre i nie chcą rzucać słów na wiatr, z których mogliby być później rozgrzeszeni. Zawsze wybierają tą bezpieczniejszą opcję, tłumacząc się nam właśnie z tego i wiemy, dlaczego tak się dzieje. Postacie żądne władzy niekoniecznie stronią od kłamstwa, nie są również zbyt inteligentne, skoro o wiele prostych rzeczy pytają tutaj wróżkę. Na szczęście ona wie, co powiedzieć, by nie mieć później żadnych konsekwencji z tego tytułu. W książce przewija się też motyw dawnych religii i wierzeń. Na pewnym obrazie odnajdą liczby, których na siłę chcą właśnie odgadnąć znaczenie. Zaczynają dostrzegać dziwne znaki, które mogą oznaczać coś, z czym nie chcieli mieć do czynienia. Jednak kiedy wychodzi na jaw hasło zimowego przesilenia, nie mają już złudzeń. Nadchodzi ten, który kiedyś już po ziemi chodził, a z nim historia, która oj wywoła tutaj dreszcze na ciele. Słuchajcie, w powieści przewija się bardzo dużo postaci, których funkcje, y, będziecie mieli Wytłumaczoną już na samym początku książki. O, macie tutaj ogólnie główne postacie, które wszystkie tutaj są i fajnie jest nieraz po prostu wiedzieć, kto kim jest, bo niekiedy bywa tak, że macie pozostawione imię i musicie się domyśleć, kto kim jest. Rozdziały zaczną się od tytułów sugerujących przebieg akcji. Być może początek będzie nieco trudny we wdrążeniu się w historię, jednak powiem Wam, że później będzie już całkiem z górki. Co dziwne, czyta się naprawdę szybko z uwagi na niepokojące zachowania bohaterów, a polecam ją fanom sił zła, e, takiej dosyć dobrej fantastyki, jakby takiego okresu bardziej historycznego, bo tu musimy nieraz wdrążyć się, zwłaszcza na samym początku, do tych lat pańskich, że tak to określę, i tam będzie co jakiś czas nam zdradzone, kto mniej więcej mógł przyjść, kto gdzie zniknął i kto się odrodzi lub odrodził. No bo żeby na to pytanie odpowiedzieć, to musielibyście sami zacząć czytać. Mówię Wam, książka podobno była, y, część pierwsza niby tłumaczą, że była dużo lepsza od tej drugiej. Ja nie mam takiego porównania. Wiem tylko, że w pierwszej części coś chodziło właśnie o jakieś krzywdzące dzieci, że bardzo dużo było ich skrzywdzonych, że miały jakieś tam dziwne moce. Nie pamiętam dokładnie, o co w tamtej części chodziło, tylko tak pobieżnie sobie zerknęłam, bo mówię, no nie mam części pierwszej. Zaczęłam czytać od drugiej. Jakoś tak, żebym nie wiedziała, że to część druga, to powiem Wam, że nawet bym nie zwróciła na to uwagi, że było coś wcześniej, bo no na tych samych początkach będziemy mieli y, takie, takie krótkie właśnie lata, które tak jakby, nie wiem, być może, że przedstawiają, tak jak tutaj widzicie, to, co było w, cześć, w części tej wcześniejszej. Mi to jednak absolutnie wystarczyło, właśnie jak zaczęłam tylko to czytać. Miałam taki przedsmak mniej więcej o kogo lub o co może chodzić. I później to właśnie były czasy takie bardziej troszeczkę współczesne, gdzie oni zaczęli być tacy zaniepokojeni, że coś tu się jednak dzieje, ktoś tu musi przybyć. I chociaż na początku głośno o nim nie mówili, to wszyscy doskonale wiedzieli, o kogo chodzi. No a jak się historia zbiegła później, to już musicie się sami po prostu w nią drążyć. Ja ją Wam polecam, byłam z niej zachwycona. Lubię takie czary mary, że tak powiem. I inne religie, inne wierzenia, i zachowanie osób, i kogoś, kto może powstać ponownie. Także żegnam się z Wami i zapraszam, i zachęcam do czytania. Pa, pa, pa!